Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Przyniosłam denko, a w tym denku kremów do twarzy, y, maści różnej, cała masa, może dobra, nie cała masa, ale już tak całkiem sporo, na tyle, że pomyślałam, że przyda się Wam taki odcinek i może coś znajdziecie ciekawego dla siebie. Y, lecimy po kolei, bo chciałabym, żeby ten film nie był aż taki strasznie długi. Aczkolwiek zawsze jak zakładam, że będzie taki dosyć krótki albo średni, to wiemy, jak się kończy, nie? Wiemy, jak się to kończy. Na pierwszy ogień Clochee, e, Clochee Men Energizing Face Cream. I to jest e, butelka, która przyleciała do mnie z powrotem od Kacpra, który ją ode mnie dostał, albo sobie już kupił następną, nie pamiętam do końca. I to jest krem, który e, ładnie pachnie, nie klei się, spoko nawilża skórę, która jest e, sucha, odwodniona. Myślę, że gdyby była jakaś taka ekstremalnie, ekstremalnie sucha, to to będzie trochę za mało, ale tak w ogólnym rozrachunku to będzie spoko bazowy krem. E, ja akurat w Clochee nie lubię tych e, pompek bardzo, ale tu Kacper się na nią nie skarżył, ani żaden mój kolega, który używa tego kremu, też się na to nie skarżył, więc może to jest po prostu moja preferencja osobista, nie wiadomo. Krem do twarzy przeciwzmarszczkowy z Babo i to jest nowa formuła, ona kiedyś była trochę cięższa, teraz jest trochę lżejsza i mi wtedy nie za bardzo pasowała, a teraz pasowała mi niezmiernie. To znaczy bardzo, bardzo się polubiłam z tym produktem. To był taki krem, który trochę zostawiał mi taką skórę, jakbym miała na niej rękawiczkę. To znaczy, to było w ten sposób, że nakładałam go na twarz, on się wchłaniał, ale jeszcze cały czas miałam takie poczucie, że coś jest na wierzchu. Zwłaszcza zimą mi pasował ten krem, tak naprawdę, naprawdę go lubiłam. Jedyne co, to nie był to kosmetyk, który mogłam sobie nałożyć na przykład rano i pójść na siłownię albo na cardio chociaż, tu tak zerkam, bo po tamtej stronie Orbitrek stoi. Bo jak przywaliłam sobie takie naprawdę ostre cardio, to miałam takie wrażenie, jakby skóra mi się pociła pod tym kremem. I jakby nie wychodził, jakby pot nie wychodził na wierzch, tylko właśnie bardzo dziwne to było uczucie, ale wiem, że na bank ktoś będzie wiedział, kto y, ma, miał podobnie, bo też wiem, że czasami z niektórymi S P F-ami albo z kremami B B tak jest, że dziewczyny właśnie takie coś czują, jakby się skóra pociła pod spodem, no to właśnie y, jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, na pewno to się komuś przyda. Y, albo chociaż będzie wiadomo, że nie mam całkowitej schizy, bo w normalnym życiu gadałam, to tak ze trzy dziewczyny mi powiedziały, że nie wiedzą o co kamon. Poza tym właśnie tym, że to się nie nadawało dla mnie na, na dzień czy tam przed treningiem, no to właśnie taki fajny, otulający krem zostawał właśnie tak na dłużej. Dobrze mi się mm, sprawdzał jako takie domknięcie, jak używałam jakiegoś serum, bo nie miałam czegoś takiego, że mi woda uciekała <laughs> ze skóry, miałam takie poczucie, że nałożyłam serum, jestem teraz pościągana jak nie wiem co, tylko właśnie było takie utulone. Myślę, że dziewczyny, które potrzebują czegoś na pierwsze zmarszczki albo po prostu mają skórę odwodnioną i potrzebują czegoś takiego, żeby nie było tego poczucia ściągnięcia, to, to będzie bardzo spoko. Jeśli chodzi o takie właściwości przeciwzmarszczkowe, nie jestem w stanie tu Wam powiedzieć uczciwie, że on coś zdziałał. Mogę tylko wypowiedzieć się na ten temat, co powiedziałam przed sekundą, więc na tym poprzestaniemy i przejdziemy dalej. Tu było takie zaskoczenie, ja bym nigdy nie kupiła sobie tego kremu sama. To jest krem marki Erborian i nazywa się Bamboo Glow. Dostałam go od Natalii chyba. Pozdrawiam Natalkę serdecznie. I tak jak zaczęłam go używać, to mówię ho, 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 To będzie hardcore. On do mnie, jakby dostałam go już takiego, on był otwarty i nie miał kartonika. Tutaj na nim niestety nie było składu. I ja miałam takie, no dobra, zaryzykujmy, może nic się nie stanie. Z tymi koreańskimi to czasami tak miałam, że mogłam nałożyć i nie miałam żadnego kłopotu, nawet jak nie do końca skład był taki super, super dobry. I w końcu tego składu do dzisiaj nie sprawdziłam, bo krem siadł mi tak dobrze, że uznałam, że po prostu jest w porządku, ma skórę go przerabia, nie ma kłopotów. I jak wyciągnęłam go z opakowania, w sensie wycisnęłam na rękę, to miałam takie huh! Czy ja przypadkiem nie pomyliłam tego z jakimś rozświetlaczem? To było perłowe, różowe, fioletowe, jakieś tam błękitne drobinki w tym wszystkim razem. Obawiam się, że jak położę to na twarz, to będzie takie jestem jednorożcem bez roga, nie? Autentycznie spodziewam się takiego efektu. Tymczasem moja skóra go tak pokochała. Jak tylko zrobiło się trochę cieplej, bo w tych chłodnych miesiącach nie za bardzo, ale jak tylko zrobiło się trochę cieplej, to po prostu no, siadał mi idealnie. Nie był za ciężki, nie był za lekki. Nie ściągał, nie przetłuszczał. Nie miałam czegoś takiego, że mi się po nim ślizgały produkty do makijażu. Mogłam normalnie nałożyć minerały i on działał trochę tak jak baza. I przy tym on dawał rozświetlenie, ale nie wyglądał, jakbym była taka obsmarowana jakoś mikami albo brokatami, innymi takimi rzeczami. On po prostu wyglądał tak, jakbym wzięła mgiełkę jakąś i spryskała sobie twarz i ona była taka świeżo nawilżona. To właśnie taki miałam rezultat. I to jest zaskakujące, bo gadałam z moimi jeszcze dwiema koleżankami. Jedna cera bardzo dojrzała, już dość głębokie zmarszczki i sucha, i jedna tłusta, młodzieńcza, i jedna i druga powiedziały, że to jest w ogóle taki krem, że bierzesz i rzucasz o ścianę, bo jest tak niedobry, a mi tak jakoś podszedł. Zaskoczenie, naprawdę ogromne zaskoczenie. Tu był sztosowy krem i ja go jeszcze, on przeżył chyba też tutaj w tym denku ze dwie albo trzy przeprowadzki. Purite i on nazywał się Cream Anti-Acne. I to był rzeczywiście krem, który pomagał przyspieszyć gojenie jakichś tam zmian, zwłaszcza jak miałam problemy z, zmiana, ze zmianami hormonalnymi. Jak było tak, że skóra mi się mocno przetłuszczała, rozszerzały się pory, to centralnie miałam takie <laughs> akcje, że w tych mega suchych miejscach smarowałam jednym kremem, a resztę twarzy, tam gdzie były jakieś kłopoty, smarowałam tym i on rzeczywiście robił różnicę. Szczerze mówiąc, to był chyba jeden z nielicznych takich kremów dedykowanych do skóry z niedoskonałościami, który coś dawał i nie potrzebował bonusów, w sensie nie było trzeba pod niego kłaść jakiegoś specjalnego jeszcze serum i tak dalej, tylko on naprawdę robił dużą, dużą różnicę. Mega robota, niewiele miałam takich kosmetyków z Purite, które tak mnie powaliły na kolana. Aktualnie nie mam potrzeby używać czegoś takiego, ale zostawiam sobie jakąś mentatkę, tak, mentalną notatkę w głowie, że jakby w razie była taka potrzeba, to, to będę jeszcze do niego wracać. I niech Was nie zmyli to malutkie opakowanie, on był bardzo wydajny, bo cieniutką warstwę trzeba było położyć na twarz. Tu się zaplątało serum pod oczy, myślałam, że to był krem, ale to było jednak serum pod oczy z BasicLab, liftingujące serum pod oczy i na powieki z dziesięcioprocentowym kompleksem peptydów i ceramidami i ja ten produkt uwielbiam, ja już Wam mówiłam o nim wielokrotnie. Mam czasem takie momenty, że mogę nałożyć go na skórę pod oczami, zostawić solo, albo na to nałożyć korektor, jest w porządku, ale częściej sprawdzał mi się tak, że nakładałam jego cieniutką warstwę i cieniutką warstwę kremu. Teraz mam od wielu miesięcy zakaz używania kremów pod oczy, bo tam mam kłopoty trochę z wrażliwymi powiekami i jakieś tam jeszcze inne cuda, ale to nie jest nic takiego od kosmetyków, tylko to są moje zdrowotne tam sprawy.
Ale już teraz czekam, bo za dwa albo trzy tygodnie mam wizytę kontrolną u okulisty i wtedy się też dowiem, czy może już w końcu mi odemkną tą furtkę, która jest zamknięta od dawna, bo już moja skóra pod oczami to trochę woła o pomstę do nieba i ja już też miałabym ochotę znowu coś zacząć nakładać. Bardzo, bardzo rekomenduję ten kosmetyk, myślę, że u wielu osób się sprawdzi. Ponadto można sobie raz na jakiś czas takie serum położyć na całą twarz. Ja z tymi kosmetykami pod oczy to już od lat tak Wam też powtarzam, że jak chcecie sobie tego użyć jako takiej na przykład maski na noc, że nakładacie na całą twarz i idziecie spać z tym, raz na jakiś czas spoko, przy codziennym używaniu może się tak przytrafić, że zaczną Wam się zatykać pory. Więc no, trzeba obserwować tą swoją skórę i też porządnie oczyszczać. Jako taki kosmetyk pod oczy, który rzeczywiście poprawia napięcie, ta skóra jest trochę bardziej jędrna, jest nieco bardziej wygładzona i na pewno dobrze nawilżona, no to tak, no on to wszystko robi. Tak się zastanawiałam, czy mogę coś wyjąć z tej listy, ale wylistowałam po prostu jego cechy. <laughs> A tu z kolei mam kolejne rozczarowanie z D'Alchemy, Loss of Elasticity Skin Renewer i tutaj mam także, ja miałam próbki tych kosmetyków, później jak były jakieś przeceny chyba na święta z rok temu albo może troszkę dalej, nie pamiętam już przy jakiej to było okazji, były jakieś różne zestawy, kupiłam kilka tych zestawów, no i tak no nie siedzi mi za bardzo, wiecie, z tą, z tą firmą. Mało jest produktów, które mi się sprawdziły. Tutaj ten Loss of Elasticity Skin Renewer, jak zaczęłam używać próbek, to miałam takie, ło matko, jaka skóra niesamowita. No i później było tak, że jak nakładałam po długim, długim czasie, jeden, dwa dni z rzędu, to rzeczywiście ona była napięta i elastyczna i tak myślałam sobie, że tutaj mamy jakieś fajne rzeczy, ale to bardziej mi się zachowywało trochę tak jak maska, że ta, taka bankietowa, że nie używasz, nie używasz, nie używasz, użyjesz raz i trochę jest ta skóra w lepszym stanie i później używasz codziennie tak jak zwykłego kremu i już jest troszeczkę niewystarczające. I tu pamiętam, że y, ktoś mnie w komentarzach pytał, y, czy ja nie zauważyłam innych rzeczy, że na przykład rozjaśnia mi przebarwienia, albo że y, prostuje zmarszczki, albo jakieś tam inne rzeczy, bo się skupiłam w opowiadaniu tylko na tym, że y, nie zauważyłam nawilżenia. A bardziej chodziło mi wtedy o to, że nie zauważyłam nic innego i nawet nawilżenia, więc jakby stąd, stąd się wzięły te, te moje takie wyjaśnienia zagmatwane. Przepiękne opakowania, Mazgo wiem, pozdrawiam serdecznie Madzie, uwielbia te, te produkty, ona ma mega wrażliwą skórę. Bardzo, bardzo jasną i tam jej się często sprawdzają. No u mnie to było takie, no powiedzmy, kolejne pudło. Ale opakowanie sobie zostawię i nie wiem, coś w nim zrobię. Jeszcze nie wiem co, ale może mnie zainspiruje dzisiaj. Jaki tu był sztos! To był absolutny sztos, jak ja kochałam ten kosmetyk. To jest chyba... Nie wiem, czy on nie trafił na pudło top trzy produktów z Fridge. I to był um, krem, który nazywał się zero zero Coconut. Najłagodniejszy krem dla skóry suchej i on naprawdę był tak łagodny. Jak ja miałam jakieś takie ostre jazdy tam i z tarczycą jeszcze z innymi rzeczami, skóra moja się po prostu rozsypała. Wszystko było źle, nie? Jak się dawało jej cokolwiek, ona miała takie nie, Nie. Możesz próbować. Nie, to się nie uda, wszystko jest źle, jestem obrażona na cały świat. To, to był jeden z nielicznych produktów, które naprawdę jak mogłam nałożyć na twarz, nigdzie mnie nie szczypało, nigdzie mnie nie piekło, ona nie histeryzowała, nie miałam czerwonych placków, nie łuszczyło się, nie pękało i tak dalej. Naprawdę mega, mega łagodny produkt. Jak szukacie czegoś takiego wyjątkowego i jeszcze właśnie lubicie sobie nałożyć kosmetyk, który był schowany w lodówce, żeby ochłodzić lekko tą cerę, to to jest, to jest coś niesamowitego. Zanim tęsknię. Mam co prawda teraz taką listę i, i stoją w kolejce w łazience kremy do przetestowania, które sobie zaplanowałam na kolejne tygodnie, że na razie go nie kupię, ale myślę, że będę wracać jeszcze do tego kosmetyku, bo naprawdę mogę go zarekomendować, zwłaszcza przy bardzo, bardzo wrażliwej skórze. No chyba że macie tam kłopoty z kokosem, nie? No to wtedy wiadomo, jak on jest kokosowy, to nie za bardzo. A tu się serum zaplątało przypadkiem. Myślałam, że to krem był, bo z tego Rainbow miałam też krem do twarzy. Aloe Vera Hyaluron Serum i to było serum też sztosowe. Absolutnie, absolutnie sztosowe. To był kosmetyk, który mi łagodził nieprawdopodobnie szybko zaczerwienienia, który przyspieszał mi gojenie jakichś tam, powiedzmy, alergicznych spraw. Jak wpadłam na pomysł, że hej, przecież żaden problem przespać się w jednym hotelu jedną noc, w drugim drugą, w trzecim trzecią i wszędzie był czym innym prana pościel, więc moja twarz po prostu wyglądała jak ten, jak mapa jakaś, tu czerwone, tu niebieskie, tu zielone, wszystko się tam zmieniało. To to bardzo przyspieszało gojenie. Ponadto punktowo można było nałożyć na jakieś zmiany hormonalne na przykład i też się sprawdzało fajnie. Ja czasami robiłam tak, że wkładałam to do lodówki i rano jak miałam opuchniętą twarz, to nakładałam sobie tu na te najbardziej opuchnięte miejsce takie, jakbym sobie robiła płatki hydrożelowe, tylko po prostu nakładałam grubszą warstwę tego serum, zostawiałam, zajmowałam się jakimiś tam innymi rzeczami, nie wiem, umyłam zęby, zostawiałam to na kilka minut i później jeśli się wchłonęło całe, to super, jeśli nie, to po prostu rozcierałam na resztę twarzy i nakładałam krem. Bardzo dobry kosmetyk, nie jest najtańszy, ale uważam, że naprawdę jakościowo jest, jest mega. I krem też bardzo dobry z tej serii, krem też był bardzo dobry. To był taki ciekawy kosmetyk z Back to Comfort, yy, krem nawilżający, nazywał się Ureavit i ja z nim miałam tak, no powiem Wam, różnie bywało, to znaczy dwie trzecie jego zużyłam z wielką przyjemnością i ta jedna trzecia ostatnia już mnie troszeczkę umęczyła. Myślę, że to dlatego, że zmieniły się potrzeby mojej skóry po prostu. Bo na początku to był właśnie taki krem plaster, jak y, jakieś y, były takie akcje, że mi się coś łuszczyło, jakieś maści od dermatologa i ta skóra była taka pościągana. Y, trochę zdarzały się takie akcje, że na przykład wychodziły mi te plamy, to Wam mówiłam na pewno na początku roku, te takie na, na tle nerwowym, że jak się zestresowałam albo byłam jakaś taka mocno przybita, to wychodziły mi plamy na twarzy i później one robiły się gorę, gor, goręce, gorące i bolesne, później zaczynały się łuszczyć, to właśnie ten krem też mogłam położyć na wierzch i to się troszeczkę łagodziło. Później ta jedna trzecia ostatnia też był mi trochę za ciężki. Już wydaje mi się, że zrobiło się za ciepło i skóra była taka znowu bardziej jak moja, już trochę odżyła i wtedy to było trochę na zasadzie, że jak posmarowałam nim twarz wieczorem, to wstawałam rano i tak no wyglądała, jakbym się w olejku wytarzała, nie? Więc myślę, że to był ten moment, że, że już można było go pożegnać, ale bardzo chciałam zużyć go do końca i też zdarzało mi się nakładać go na przykład na takie miejsca, które wymagały specjalnej troski, jak y, gdzieś tu to y, ta blizna po szczepieniu, co mi została, albo tutaj na karku mam taki kawałek Tam gdzie metka w ubraniach najczęściej, że mam tam takie suche i czasami jak chcę to trochę podgoić, to właśnie używałam sobie tego kremu. Ogólnie miałam dobre wrażenia i dobrze go będę wspominać. Zdrętwiały mi już obie nogi, bo siedzę tutaj od godziny, podejrzewam, bo to jest drugi albo trzeci film, który dzisiaj <laughs> nagrywam. I całe szczęście doszliśmy do ostatniego kosmetyku, bo już prawej stopy nie czuję w ogóle, także nie wiem, ile jeszcze bym wytrwała. I to jest bardzo fajny kosmetyk z Clochee, Night Dose Vitamin C Cream. To był krem wzmacniający na noc z witaminą C, tak jak sugeruje yy, napis, i ja ten krem kochałam. On był absolutnie wspaniały. Kompletnie mi się nie nadawał na noc, to było za mało, to miałam tak, że nakładałam go i miałam poczucie, że muszę go jeszcze jakimś olejkiem tam zboostować, żeby dawał radę. Natomiast jako krem na dzień on mi się sprawdzał po prostu kosmicznie. Wszystko mi na nim ładnie wyglądało. Ja mogłam posmarować tym twarz, a następnie dać krem z filtrem, albo krem z filtrem i minerały, albo jakiś krem B B, albo jeszcze w ogóle jakieś inne konfiguracje. Mogłam dać yy, kremy B B na całą twarz, jakieś dwa różne i jeszcze to wszystko przykryć minerałami, żeby uzyskać większe krycie, jak miałam te takie plamy na twarzy. I on pod spodem zawsze się sprawdzał. Jakimś cudem moja skóra go po prostu absolutnie pokochała. Dość mocno obkurczał mi pory, więc yy, wyglądała na taką yy, no gładszą po prostu, o wiele, wiele lepiej. Yy, jeśli chodzi o tą witaminę C, yy, powiedziałabym, że miałam po prostu taką bardziej rozświetloną tą skórę. Jeśli chodzi o jakieś przebarwienia i tak dalej, to tu nie zauważyłam różnicy, ale jeszcze to było tak, że mówię, <laughs> skóra była w takim stanie i yy, trzymaliśmy kciuki, że może jakieś tam fenomenalne rzeczy się wydarzą, ale to chyba w ostatnim... Yy, Wydaje mi się, że jak nagrywałam dla Was ostatnią rutynę pielęgnacyjną, to pokazywałam takie czerwone serum z witaminą C i one mi, ono mi zrobiło ogromną różnicę pod kątem przebarwień. To odsyłam Was do tego odcinka, zostawię go na dole. I tutaj jest właśnie ta pompka, której ja absolutnie nie cierpię. Gdyby tylko była inna pompka, to byłby doskonały już dla mnie kosmetyk. Mm, bardzo się umęczyłam, dlatego że żeby z tego wydobyć tyle produktu, które ja potrzebuję na twarz i szyję, no to bez przesady musiałam tak z osiem dziewięć pompek wycisnąć, bo bardzo, bardzo mało wychodzi. No i ogólnie ona jest, ja wiem, że to jest ładne, estetyczne i tak dalej, ale mnie to irytowało i miałam takie poczucie, że stoję po prostu i nie wiadomo ile tego muszę nawalić na twarz, podczas gdy to nie była wcale taka duża porcja. Ale poza tym bardzo fajny produkt. Mam teraz taki z tej samej serii, tylko na dzień. No i on mi się nie sprawdza na dzień, tylko na noc, bo jakoś ta formuła po prostu z moją buzią się dogaduje dopiero wieczorami. Więc taka sytuacja, ale to o nim opowiem w jakimś kolejnym odcinku, jak już będę miała o nim wyrobioną opinię, bo na razie co ja tam go używam? Z dwa tygodnie może? Bo to jest trochę jeszcze za krótko, żeby przyjść i Wam powiedzieć jakieś konkrety. Dobra, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was przydatny, pomocny, że coś znaleźliście dla siebie, albo że Was któreś z tych produktów interesowały, a właściwie, że interesowało Was moje zdanie na temat tych produktów i dzisiaj Wam coś przedstawiłam ciekawego. Dziękuję bardzo za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Widzę, naprawdę, każdy komentarz widzę, staram się odpowiadać na tyle, na ile jestem w stanie. Dobra, zapraszam do subskrybowania kanału, życzę wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!